Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu pierwszy z serii filmików instruktażowych opisujący system planowania i harmonogramowania produkcji dFLEX Gantt. System dFLEX Gantt uruchamiamy za pomocą ikony znajdującej się na pulpicie. Klikamy dwa razy. W oknie logowania wpisujemy hasło. Zatwierdzamy hasło przyciskiem Enter. System do planowania i harmonogramowania produkcji dFLEX Gantt ma budowę modułową, co znaczy, że każda funkcja dostępna w systemie jest osobnym modułem. Dzięki temu system może być dopasowany do potrzeb użytkownika. Do każdego modułu możemy mieć dostęp w różny sposób. Pierwszym najczęściej używanym jest strona powitalna. Mamy tutaj dostępne na przykład moduł harmonogramu produkcji lub też moduł zleceń produkcyjnych. Wszystkie moduły dostępne w systemie możemy zobaczyć na liście modułów. Aby ułatwić korzystanie z konkretnych modułów, istnieje możliwość, aby wyświetlić się w sposób pogrupowany. Dodatkowo istnieje możliwość, aby moduły były wyświetlane na górze systemu. Aby zaprezentować, w jaki sposób działa nasz system, uruchomię harmonogram produkcji. Proszę zwrócić uwagę, że nowy moduł został otwarty na zakładce. Każdy kolejny również będzie otwarty na zakładce. Dla przykładu uruchomię moduł zlecenia produkcyjne. Dzięki takiemu układowi możemy szybko dotrzeć do funkcji, które często używamy. Aby uruchomić kolejne moduły, możemy na przykład skorzystać z funkcji wyszukiwania. W oknie wpisujemy kilka pierwszych liter nazwy danego modułu, na przykład magazyn. Wystarczy kliknąć dwukrotnie na ikonę magazyn i otwiera nam się informacja o magazynach w systemie. Aby zobaczyć na przykład preferencje użytkownika, wystarczy wpisać kilka pierwszych liter z nazwy modułu. Pokazuje się ikona modułu preferencji użytkownika. Klikamy dwa razy i otwiera się okno, w którym możemy dowolnie konfigurować nasz system.
Dodatkowo istnieje możliwość, aby najczęściej używane funkcje systemu były zawsze dostępne na górnej belce programu. Na przykład zlecenia produkcyjne, na przykład kontrahenci. Istnieje bardzo łatwy sposób na to, aby dowolnie konfigurować listę modułów dostępnych z górnej belki. Klikamy prawym przyciskiem na belkę, dostosuj. Z zakładki komendy wybieramy wymagany moduł, do którego chcemy mieć dostęp i przeciągamy go na belkę. Taki układ umożliwia dowolne konfigurowanie systemu do potrzeb użytkownika. Aby móc w pełni korzystać z naszego systemu, możemy schować panel boczny, dzięki czemu mamy więcej miejsca na codzienną pracę. Dostęp do konkretnych funkcji systemu możemy również uzyskać za pomocą klawisza F12, który wyświetla listę szybkiego wyszukiwania, w którym również możemy wpisać konkretny moduł, który chcielibyśmy używać, na przykład moduł kontrahenci, na przykład moduł preferencje. Dzięki takiej możliwości konfiguracji praca z programem jest bardzo łatwa i przyjemna. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów, w których będę opisywał, w jaki sposób działa i jak można wykorzystać wszystkie funkcje systemu dFLEX Gantt. Dziękuję bardzo, zapraszam na naszą stronę dflex.pl.